Siema, siema, z tej strony Ocz. Dzisiaj trochę w gorszym stanie, ale starałem się, żeby wstać i przygotować dla Was odcinek tutaj. Zrobimy to, co lubicie najbardziej, czyli na początek polecimy na salę królewską. Wybaczcie mój głos, który jest trochę <clears throat> zawalony po wczorajszej wigilijce, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Ok, na czaszce też pusto, więc idę podedać trochę Bad Boysów, bo tutaj piszą na czacie, że podobno jest kogo dedać. Piszą, że na pustyni. Chyba faktycznie na pustyni. Na tym się to kończy. Dobra, idziemy robić dalej te questy. Tutaj już mam przygotowane m.in. Leśnych braci oraz rytuał scalenia kryształów, które będę się odbierać. Dobry uczynek, no oczywiście questy dzienne. Część pozostałych questów, które miałem przygotowane, już tam poodbierałem, ze względu na to, że to były takie dialogi, przez które nie mogłem ich opuścić, żeby odebrać sobie z błogiem. Także nic nie szkodzi, X sobie wpadł. Jak widzicie, obecnie do levela mamy 67M 600K. <clears throat> Więc ten level będzie 28 grudnia wstępnie, planowo. Już miał być 4 stycznia. Patrzcie, ile tutaj dzięki questom eventowym udało się wbić, dzięki czemu ten level wpadnie w tym roku, zaraz po świętach najprawdopodobniej, a być może zobaczymy, czy jeszcze jakieś questy zostaną tutaj dodane. Nie mówię tutaj o dobrych uczynkach, dzięki którym można by było wbić ten level jeszcze szybciej. Ale tymczasem idziemy tutaj do Dreamadiusa. Jest to pierwszy quest, którego będę się odbierać. Jak tam ogółem wrażenie po wczorajszym live'ie? Kto był z Was? I kto widział prezent od świętego Mikołaja? Trochę tych paczek zostało, więc myślę, co z nimi zrobić. Czy tutaj jakiś widz chciałby ją otrzymać? A jeżeli tak, to dlaczego? Napisz w komentarzu, dlaczego chciałbyś dostać ode mnie paczkę na święta, w której są różne, różne ciekawe przedmioty po prostu. Wybaczcie mi ten głos, ale strasznie, strasznie zachrypłem. Najważniejsze, że Wigilia się udała, graliśmy w Uno do nocy, rozmawialiśmy, śmialiśmy się, oglądaliśmy Piratów z Karaibów, no ale skończyli się i nasza Wigilia też się wtedy skończyła.
Garus Tyrak. Dobra, zaczynamy tutaj dialogi. Jeszcze z Hilangerem. I zakładamy 21 sztuk. Zostanie 20. 20 błogosławieństw. I odbieramy 783k. Tych błogosławieństw wystarczy mi jeszcze gdzieś na 3 miesiące robienia questów, czyli tak idealnie, bo marzec, kwiecień zamierzam wrócić na mrozy, zlotać sobie te kamyki, żeby zbrojkę legendarną na 300 złożyć. To tak akurat będzie. Co 3 na 3 dni starcza, czwarty dzień robię jednego questa lub dwa i potem reszta bez błoga. No i następnego dnia znowu przygotowuję, tak to wygląda. Na bieżąco sami widzicie zresztą jak to tutaj działa. Dobra, lecimy odebrać do Eder zdradę bankiera. Już do levelka 61M 700K. Następnym będzie Henk, którego też przygotowałem, który na mnie już tam też czeka. Ostatnio zapomniałem go odebrać. <laughs> Przebłysk geniuszu po prostu. No ale okej, zdarza się najlepszym, że o czymś zapomną. No ja na przykład zapomniałem quest odebrać. 693k. Dobra, lecimy do Tuzal. Mogę wziąć sobie tepkę eventowego w sumie, ale jak już tak zrobiłem, to trudno. 60M do levela, 6 dni. I zobaczymy, jak to pójdzie teraz po odbiorze questów eventowych oraz zwykłych. 54M będzie po tym, jak odbiorę kukłę, ale zanim ją odbiorę, to jeszcze tutaj czekają questy. Lecimy najpierw dobry uczynek. Dzisiaj trzeba było zabić króliki i przynieść babci Hildzie mięso. Także siema babcia, bo mięso do ciebie. I co tu dalej? I do Raeli. Albo karteczki. Szkoda, że tylko TP są za te karteczki i nie do wszystkich miast. Nagroda zawiera punkty doświadczenia. Dobra. Tych karteczek już mam 37. Niestety tylko TP, nie ma nic innego do wyboru, chyba że jest jeszcze jakiś inny sklep od Raeli, gdzie są inne przedmioty, ale nie znalazłem. <clears throat> Dobra. Mapka eventowa. Kurde, i tak muszę iść do Olimpiadora. Dobra, tutaj do Zuzi miałem iść. Zuzia jest tutaj w tym domku. W tym domku tutaj, pod Mikołajem. No właśnie, drzwi. I tutaj jest pierwszy quest do odebrania.
I nagroda zawiera punkty 6M 810K, prawie 7M, patrzcie. I unikatowa maskotka. I już do levela 52M. Ale ten pasek się tu posuwa dzięki tym questom eventowym. Ach, lubię takie eventy. Mogliby za każdy quest tyle dawać expa. To by było coś. I tutaj następny Olimpiador. Pominąłem cię wcześniej. Niefortunnie wyszło i nagroda zawiera punkty doświadczenia i również 6M 810K, wyzwanie, gwiazdki i pierniki. I tym sposobem do levela 45M 400K. 45 400. <clears throat> I ostatni quest, który jest przygotowany, 6M 200 i do levela 39M, moi drodzy, czyli 4 dni. 26 grudnia, drugi dzień świąt. Coraz bardziej ten pasek nam się tutaj zmniejsza. Coraz bardziej ten pasek się zmniejsza. 26 grudnia, drugi dzień świąt i będzie 401 level, chyba że dodadzą jeszcze jakieś questy. I wbijemy ten level jeszcze szybciej. Także dziękuję Wam bardzo, wybaczcie za mój głos. Jeżeli chcecie tą paczkę, to info było we wcześniejszej części odcinka. Także oglądajcie dokładnie i komentujcie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!